Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Czysta woda dla Krakowa. Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej na terenie gminy Myślenice. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.
Postępują prace związane z budową i przebudową kanalizacji oraz sieci wodociągowej w centrum Myślenic. Kierowcy powoli przyzwyczaili się do utrudnień w ruchu na głównych odcinkach miasta. Kolejne zmiany w organizacji ruchu wykonawcy przewidują już od 29 lipca, od wtorku, kiedy zostanie zamknięta ulica Piłsudskiego.
Prawdopodobnie już od wtorku następnego tygodnia nastąpi zamknięcie częściowe ulicy Piłsudskiego. Na pewno nie będzie to dalej niż do ulicy Mickiewicza i tam będzie jakby finisz tego zamknięcia całościowego. Natomiast czy to będzie od ulicy Solskiego, czy od ulicy Jagiellońskiej, to już są ustalenia ostateczne z Wydziałem Komunikacji, z policją, które będą ostatecznie w poniedziałek udzielone i będą tak oznakowane. Natomiast musimy się liczyć z tym, że od wtorku ulica Piłsudskiego częściowo jest zamknięta i żebyśmy to wszyscy wiedzieli, to przyspieszy i ulepszy możliwość położenia trzech ciągów rur na raz, czyli przypominam kanalizacji deszczowej, kanalizacji fekalnej i wodociągu, tak żeby móc szybciej po prostu w całości odkryć całą drogę, położyć, zagęścić, a potem kłaść już nakładki, żebyśmy na 31 sierpnia mieli całość przejezdną. Główny ruch i główny objazd ulica Daszyńskiego, Niepodległości Daszyńskiego, to jest główny objazd, czyli równoległa do ulicy Piłsudskiego. Lokalnie no to jest jeszcze Żwirki i Wigury. Trzeba jeszcze powiedzieć, panie redaktorze, o jednej ulicy, która będzie zamknięta od środy. To jest ulica Słowackiego na odcinku pomiędzy ulicą właśnie Piłsudskiego, czyli mostkiem pod Carrefourem, a ulicą mostkiem na Mickiewicza. Ta druga nitka, która dzisiaj jest, można powiedzieć, tutaj pod architekturą powiatową, będzie dwukierunkowa.
To znaczy, że odcinek od ulicy Żeromskiego do mostku przy skrzyżowaniu z Piłsudskiego zostanie już, rozumiem, otwarty.
Tak jest, według dzisiejszej narady z wykonawcami ma być drożny. Była jeszcze dyskusja, czy zdążą i chcieliśmy, żeby zdążyli przynajmniej położyć warstwę wiążącą, żeby przejezdność no, nie była po dziurach wypukanych przez deszcze, ale to się okaże, że tak zdążą zrobić.
Wykonawca w porozumieniu z gminą przewidział jednak pewnego rodzaju ułatwienia dla mieszkańców i innych użytkowników dróg na najbliższy weekend, czyli 26 i 27 lipca w związku z organizacją Myślenickiego Festiwalu Lata.
Ja apeluję od razu do wszystkich mieszkańców, aby na plażę na trawiastą szli na nogach, pieszo, bo będzie na pewno utrudnienia, bo parkingi się wypełnią. Natomiast to oczywiście do mieszkańców, mieszkańcy wiedzą, jak należy w te dni funkcjonować w Myślenicach, zwłaszcza na głównej arterii, jaką jest ulica Piłsudskiego.
Natomiast jeżeli chodzi o to, żeby nie było utrudnień, to wykonawcy kończą w piątek, czyli dzisiaj ulicę Piłsudskiego. Od jutra ona będzie w większości wysprzątnięta, czyli po prostu nie będzie blokad, będą zasypane te otwory, które są, żeby była przejezdność i pracowników nie ma aż do poniedziałku na ulicy Piłsudskiego. Nam na pewno zależy, żeby 31 sierpnia to było zamknięcie tego ringu wokół miasta, centrum, czyli Reja, Kazimierza do wiaduktu Gałczyńskiego, Słowackiego, Żeromskiego i ta ulica Piłsudskiego aż do ulicy Mickiewicza, tak aby dzieci i młodzież na tego 1 września mogły swobodnie być w szkołach, w przedszkolach, żeby nie było żadnych problemów.
Czysta woda dla Krakowa. Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej na terenie gminy Myślenice. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.